Pomyśl, chłopie, szczerze. Powiedz, czegoś nie chciał od ja, gdy ci nie wierzę. Twych czynów haniebnych nie prostuję dzisiaj, bo nie było cię przy ja, kiedy cię potrzebowała, więc wybacz ci swą klęskę. Ja oniemiała, gdy z tobą bój stoczyła. Wyniosłam się z Irlandii. Pomyślałam, że warto być twą gwiazdeczką. Kochając ciebie, nie widziałam troski, że ten świat oblechem niesie twą winę. Na czole, na krzyżu, na gębie, na sile. Przegiąłeś dzisiaj w myśl mą, idąc stale. Czekałeś, czyhałeś na swą chwałę. Jak wyjść z tej drogi, gdy dręczysz mnie srogi? Sroga zima idzie dla twojej drogi, Jezusku, szmatuszku, miłostko, śliczności, która nie widzi nic prócz swej próżności. Pielgrzym stoi i patrzy się szczerze. Co mi rozpościerze ten los okrutny, gdy nad nim stoisz? Chuju chamie, świnio z niedoli. Z niedoli marwy, stworzony, skręcony, wyniosły poza swym styl, obarczony winą za swe dole. Dosuń się do ja, a ci przypierdolę.